O, dzień dobry. O, właśnie. Byłem. O, wykąpałem się, przybrałem się. Ogoliłem się. Od razu inaczej. Cały był spocony. 31 stopni jest dzisiaj u nas. Napiję. O. Trochę zjadłem obiadu. Nie chce się nic jeść. Tylko się pić chce bardziej. Jedzenie mam. O, dobrze zjeść. O, fajnie się w takiej letniej wodzie umyłem się. No i poprałem, powiesiłem. A jutro deszcz ma padać. To posechnie dzisiaj. 31 stopni u nas dzisiaj. Patrzyłem na pogodę. Jutro ma być deszcz u nas. W środę pogoda. Czwartek, piątek, sobota, niedziela deszcz. Burze będą. Dzisiaj w Wrocławiu. Stamtąd teraz idzie do nas. <laughs> Będzie się szło. A, Paweł pojechał do Wrocławia. No, busa, bo on też towary rozwozi. No, bardzo dawno mnie nie było w Wrocławiu. Może jak będzie jechał następnym razem, to bym się zabrał z nim. To pomogę zatankować mu nawet. To od razu może bym tak poprawić nóżkę.
O, fajnie jeszcze trochę wilgotna była koszulka. Ale wilgotna. Dobrze, tak chłodno. Od razu inaczej człowiek się czuje. No to temperatura jest u nas. O, kwaśne mleko będzie. To jeszcze musi stać. Jeszcze za mało. A, wezmę witaminę. Sobie. O. I muszę wyrzucić. A wezmę maść. Taką specjalnie kupiłem. Dużo wziąłem. Pora tłusta to maść jest. O. O. No, od razu inaczej. O, mówię wam. Nie dziwne, że ludzie siedzą nad wodą. A co w dolinach to brudna woda. No, kolejny film nagram, bo mało nagrywałem wcześniej. Bo musiałem pewne przemyśleć, bo to też chodziło o tą Paulinkę. No już nie mam kontaktu z nią, to nie będę do niej pisał. Niech sobie szuka chłopa. <coughs> O, właśnie, ktoś myśli o mnie. Ja cudzego dziecka nie będę wychowywał. Wolę zrobić dla Asi Basi z nią zamieszkać.
Może nie przyjedzie, to jakiś domek by się wynajęło. Tutaj gdzieś. W Choroszczy. Na Sienkiewicza. Tam wynająć można 70 zł za dobę. Pomyśl. Masz samochód, możesz przyjechać. Nikt by nie wiedział, gdzie jesteśmy. Spotkać się. Jak nie, to z Natalką może przyjechać. Bo ja jeździłem do was. To wy teraz przyjedźcie do mnie. Gdzieś trzeba coś wynająć, przytulić się. Masaż zrobił ci wspaniały. Sama widziałaś, jaki ja zrobiłem tobie. O, jaka ciepła, gorąca byłaś. Rozpalona. Ale to był początek. To ogółem przekonałem się, że nie jesteś taką łatwą kobietą, żeby po prostu zaciągnąć do łóżka, jak to się mówi. Bo masz swoje życie, masz swoją działalność. Nie psujesz. A to, że pokazywałaś, że tańczyłaś, to tańczyłaś dla mnie. Widzowie widzieli, jaka zgrabna. Waży 48 kilo. Taka sama waga. Tu też musisz dobrze się odżywiać, bo kobiety tak, bo jesteś ode mnie o dotąd gdzieś. Niską kobietą jesteś, zgrabną.
No, na pewno obejrzysz. To przemyśl to, co ogółem chcę powiedzieć tobie. Brakuje mi się przytulić do kobiety. Mam swój wiek. Nie będę chodził, nie wydawał pieniądze na takie szybkie. Lepiej sobie skórą poruszać żądłem, jak się chce. No taka to jest prawda. To każdy facet, jak ma ochotę, czy żona, czy dziewczyna jest gdzieś nie w domu, to może się ludzie spotykają się, mieszkają, się kochają. Taka jest to prawda. A, to nie będzie długi film. A nagrywam tobie, Asiu, Basiu. Asia, Basia spała i z majorem się kochała. <laughs> O, zaraz będzie zadowolona. <laughs> O, rozmawiała ze mną dzisiaj przez telefon. O, miałeś mi jakieś zdjęcie wysłać, żebym mógł się popatrzeć na ciebie i jakiś seksowny, seksownym bieliznę. Wcześniej wysyłałaś mi seksowna bieliznę. A proszę ciebie, żebyś mi coś wysłała. Tylko dla mnie. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No następny film ogółem dla was nagrywam.
Bo muszę nagrywać, bo wcześniej nie miałem o czym za bardzo nagrywać, bo to codziennie jakieś takie same filmy, to trzeba po prostu odczekać, żeby po prostu pewne się rzeczy inaczej. No wcześniej nagrywałem na Paulinki, a już teraz nie nagrywam. Już odczepiła się ode mnie.